Śpiewaj go! Jeszcze raz.
Pojedynka brakowało akurat w pierwszej kolejce i sztywno Wojciecha Smyka. Później Derwał Konrad w Rzeszowie i trener Dawid Szewczuk zakończył swoje
Naroże Juszczyn,
no, Smyracha.
Walczyć
Siedzą obok siebie, ramię w ramię możemy powiedzieć. Najbliżej raz Halniaka Maków Podhalański i fajnie, i już uciekła do Wajsaka. Gier. Do Młynarskiego, dobra interwencja. Podobnego się tędy spokojne. Naroże czekające na błąd gości. Marek Kuzia <laughs> i Juan Pał. Że piłka nie ucieka jednak tutaj Smyrak. Faulowany. Stawiamy zawodów. Zobaczmy sobie Jamróz oraz Maku. O godzinie szesnastej będą oni sędziować spotkanie, ale już w ramach A-klasy pomiędzy K S Bystro i Huraganem Skawica. Skoczyński swoją Amerykowi piłką Skoczyński, pojedynek biegowy z Bryjakiem i udało się Młodowiczowi wywołać udział. Kolejne uderzenie po stronie Halniaka Maków Podhalańskiego. Tym razem strzelał Krystian Młynarskiego. Marcin Koper nie musiał nawet interweniować.
Naroże Juszczyn! Naroże Juszczyn!
Zapas drobny teraz dla odmiany. Naroże jest w ataku pozycyjnym. Widzimy, że Mark ma tutaj zadania, żeby w spotkaniu, w którym Naroże Juszczyn to było pierwsze przypomnienie niecelnie drobny. Proszę bardzo, zauważył tutaj Daniel Wajsak, że wysunięty był rywali. Także w strzałach mamy trzy do trzech, w strzałach celnych zero do zera, tak samo zresztą w najważniejszej statystyki. Bartaś tutaj już lewą stroną, no i no, na razie. Prawą stroną Jan Dobra, zdecydowanie najlepszy strzał jak na razie w tym spotkaniu, a uderzał Sak. Zawodnik, o którym bardzo, bardzo wiele sobie obiecywał. No nie był generalnie udany dla wszystkich nowych, ale nie tylko nowych zawodników Makowa, ale później się wyglądać to coraz lepiej. Kulminacja nastąpiła w tym meczu pucharowym z oficjalny czwartoligowca. A propos meczu z czwartoligowcami, Halniak jeszcze oczywiście zagra tego pierwszego września z Orłem Ryczów w ramach półfinału. Maciek Banik zgrywa tam piłkę i mamy rzut karny! Piłka leciała. Myrak, Mateusz Filipiak faul i jeszcze tutaj jakieś chyba porozumiewają się między sobą sędziowie, ale decyzja jest nieubłagana. dziewiętnasta minuta Maciej Banik, dziewiętnasta minuta spotkania. Sami jesteśmy ciekawi, czy w przypadku gola, co tutaj ci młodzi fani Naroża nam zaprezentują. Zobaczymy, ale na razie patrzymy, czy Banik, czy Filipiak. dziewiętnasta minuta spotkania. Czy będziemy mieli otwarcie wyniku w derbach po powiatowych gminy Maków Podhalański? Tak jest! Maciej Banik i zdobywa bramkę. Filipiak w prawy róg, Banik w lewy, jeden do zera, prowadzi Naroże Juszczyn. Czeka, czekaliśmy na ten moment, żeby któraś z drużyn wpisała się na listę strzelców. Początek meczu najbardziej dla Halniaka, mnie to się wszystko wyrównało. No i teraz mamy bramkę numer jeden w spotkaniu derbowym. Halniak Maków Podhalański gra z Narożem Juszczyn i bramkę zdobywa Maciej Banik. Trzeci gol w tym sezonie.
To nie skacze, to jest Halniaka, hej!
Nakazuje sędzia Marcinowi Koprowi, żeby szybciej wznawiał grę. Grzechynka przedłuża tutaj w kierunku Banika i Smyraka. Idzie tam Młynarski, naciska Marcina Kopra. Ten wybrał Olszówkę. Olszówka z pierwszej piłki do Banika. A i chciał tutaj Maciej Kuszyka, nie udał się w dalszym ciągu. Mateusz Smyrak broni to Filipiak. Świetna okazja dla Narożan do tego, żeby prowadzić tutaj dwa do zera. Patrzymy jeszcze raz, Maciek Banik. Świetne tutaj zagranie. Mateusz Smyrak, świetna także oczywiście interwencja Mateusza Filipiaka.
Naroże już!